Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ThePavkoo, to jest Sniper Elite trzy Africa. Tak więc y, przechodzimy sobie do pierwszej misji. Jakby nie było, mam grę na Steama. Y, kupioną edycję kolekcjonerską gry, czyli te pudełko drewniane. Mam, tak więc przechodzimy sobie do gry. Trochę sobie tutaj pograłem, dlatego wybiorę sobie pierwszą misję. Oblężenie Tobruku na snajperze.
Arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements and reinforcements.
I zapraszam do oglądania.
Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. thirty-five thousand of us have one order. Hold Tobruk.
O, czyli musimy obronić Tobruk. Tutaj mamy sobie, yy, możemy sobie uzbrojenie wybrać. I oczywiście wybieram to, co tutaj mam, czyli Mosin Nagant Camouflage. Jak widzicie, to jest tylko do wersji z D L C. Ten karabinek też tylko z D L C. I oczywiście ten pistolecik chyba też, o ile się nie mylę, z D L C. Tak więc przechodzimy do pierwszej misji. Rozpoczynamy. Mam już trzynasty poziom swojej postaci. On tutaj zakłada jakieś przyrządy.
Snipers! Snipers are the wall!
Hmm, jak dawno wyglądał, ale dobra. Nie jakiś, nie jakiś żołnierz. Czyli przechodzimy. Troszeczkę przyciszę grę, bo mam ją za głośno.
Jetzt hab ich dich!
Dobra. No i nasza pierwsza, pierwsza akcja, czyli musimy zabić tutaj tych dwóch panów. Dwóch obserwatorów.
I pierwszy killcam. Pierwszy killcam będzie hedzik. I... Jeb go w czachę. Krewsko się polało. Oczywiście pierwsza misja nie jest długa. Tak sobie myślę, czy nie nagrać następnych misji jakoś na dwie części podzielić. I kolejny hedzik. Aż mu czachę rozbryznęło całą. Tak więc musimy teraz zejść na dół. Sobie podbiegniemy. Wow, ależ wyjebało w kosmos. Tam jest kolejny. Ostrzelmy mu w klatę. Zobaczmy, jak dostanie. Przebiło go na pół. U. Teraz cięższe działo. Więc tutaj będziemy musieli trafić y, prosto w auto. Czyli w ten tutaj czerwony silniczek. Tego nie było właśnie w dwójce, że można było nawalać z auta w pojazdy różnego rodzaju. Czy w czołgi chyba można było, ale akurat w takie pojazdy nie można było rozwalać. Tam i zobaczcie, kilkam silnika. Ich rozdupcyło nieziemsko. Jakieś arty tutaj latają. O fuck. Dobra, będziemy żyli raczej. Ogłuszyło nas tylko na chwilę. Dobra, tutaj mamy teraz, y, tego właśnie nie było w dwójce, że możemy się uleczyć.
Germans are using Nebelwerfers. I have to do something about them.
Tak więc to robimy. I oczywiście w tej części gry jest y, troszeczkę bardziej rozbudowany, otwarty świat, tak więc możemy chodzić, gdzie chcemy. Nie jest to jakoś zablokowane.
Ale tutaj już po cichu muszę troszeczkę iść, bo
They won't even approach if I crouch.
tu już zaraz będzie szwabik właśnie tutaj. Ja sobie go zabiję po cichaczu. Trochę za długo się przeszukuje te ciała. I tego też kosa w łeb i dziękujemy temu panu. Tak więc idziemy sobie tutaj do góry dalej.
Time to use the well rod.
Jeszcze nie ma Welroda i no półautomatyczny H D M. A tutaj widzicie, jak to wygląda w, przy przeciwniku. Jeżeli mnie zauważył, to się świeci pół na żółto, podejrzliwy cały na żółto, szuka na czerwono, atakuje całe na czerwono. Tego pana też po cichu zdejmiemy, żeby wykonać tutaj te zadanie. A tych sobie wysadzimy. Jak ten koleś nie padł? O ty frajerze jeden. Teraz go zabiło, a tego fajnie rozwaliło tutaj. Zbieramy amunicję. I idziemy dalej. Tutaj ich będzie sporo. Troszeczkę mam spadek F P S-ów, ale nic nie szkodzi. Zobaczcie, sobie przeszedł. Headshot. Tego zabijemy od tyłu. A masz kutasie niemiecki. Przejdźmy najpierw tutaj. To jest jakiś szwabson. Chyba w tym namiocie siedzi. Zdejmę go w inny sposób. A masz szwabiku jeden. Dobra, jest kolejny zabity. Tam jest kolejny.
Fuck, nie wiem jak go obejść. Ale spróbuję go tak obejść. No, zabity. O kurna, zauważyli mnie. Fuck. Podejrzliwi są wszyscy. Więc będę musiał uważać i uciekać stąd jak najszybciej. Dobra. Chyba ich zgubiłem. Idźmy dalej. Jeszcze chyba tam były jakieś szwabiki na dole, ale dobra, pójdziemy tędy. Nie, może pierw pójdę tam, bo tam jest ten Nebelwerfera. A jak tutaj przejdę, to chyba będzie koniec misji za chwilę. Na moment. A więc przejdę jeszcze tam. Tak, co ten szwab tutaj robi? Aha, ogląda beczkę. Czy skrzynkę ogląda. Dobra, wykonałem zadanie. Teraz jeszcze to tutaj trzeba zniszczyć. A i oczywiście, jak wiecie, tutaj jest teraz coś takiego dodane, że jeżeli wchodzimy na taką właśnie wieżę, to jak wiecie, mamy coś takiego jak skorzystać z gniazda i na każdym gnieździe musimy znaleźć snajpera, który gdzieś tam siedzi bądź no, z jakimś karabinem. Ale jak widzicie, koleś jest tutaj widoczny, więc ja sobie go zaznaczę i w niego przyceluję.
No i kula idzie, idzie, idzie. I chyba będzie headshot. Tak, jest headzik. Prosto w oczko. sześćdziesiąt expa. Jeszcze strzelmy sobie w to. Teraz sobie spokojnie możemy zejść po drabinie. I biegniemy sobie do kolejnego celu. Oni mi wyczaili te frajery. Daj mi jebnę tam granata. Jeszcze jeden. Fuck, wyczaili mnie. Wiedzą, gdzie mniej więcej jestem. Więc muszę to jakoś obejść naokoło. Tam jest, dobra. Dobra, jeden, drugi. No i mamy pierwszy filmik. Taki króciutki. Jak samolot zrzuca
Nebelwerfer is neutralized. I might as well check the ridge.
nam tutaj bomby. Dobra, jest. Dostał trafienie w głowę. Tu mamy kolejną Nebelwerferę. A więc tak ją zniszczymy. I przejdziemy sobie dalej. I to by było chyba na tyle tutaj. O ile się nie mylę, to to już jest koniec takiego wprowadzenia. No i słynna muzyczka ze Snipera Elite V dwa. Tak więc pierwsza mis- misja ukończona.
Zobaczymy jeszcze, jak nam to się tutaj udało ją przejść. Strzał z daleka, tak, udany. Dodatkowe cele wyeliminowane. Oznaczenie wrogowie dwa, przemieszczenia trzy. Oczywiście jeden dziennik wojny niezebrany gdzieś był.
We lost Tobruk, but my work has led to intelligence.
Tak więc to jest już druga misja, czy filmik drugiej misji.
They've been following one of Hitler's proteges sent to Africa, a ruthless advocate of nerve agents in the last war, General Franz Vahlen. Their informant close to Vahlen has gone dark, so they want me to investigate. My first port of call is the Gabaran Oasis, an Axis transport hub. Scout teams and commanders pass through here, along with intel. I have the cover of darkness on my side. There's a few officers in the area, so that's where I'll start my search. I can see plenty of elevation around the lake, perfect to set up my rifle. If Vahlen's been here, there'll be a trail, and I'll find it.
Dobra, tak widzicie, to będzie już druga misja. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i trzymajcie się. Na razie.